Jeszcze mnie w tej cegle.
Siemaneczko, z tej strony Pixla, dzisiaj sobie nagrywam w Brawl Stars.
Leży. Ty musisz robić takie.
I chcę tak pokazać, co zdobyłem.
Nie, nie mam takiego skilla, lecz spokojnie. Takie pompa bije.
A więc chwilę jeszcze raz sprawdzę, czy się nagrywa.
O, na dole są.
Nagrywa, to dobrze. Robię mini opening. Pierwsza skrzyneczka.
A, snajperę tak.
Niech 3 razy podskoczy, bo to niby daje farta.
Widzę, no super.
Raz, dwa,
A,
trzy.
Dawaj, podmieniam.
Nic. Smutek.
Nie podmieniam.
Teraz jedna rundka na
Ale podmieniamy dwóch różnych.
duo.
Mój to leży, to kilofy?
Weźmy sobie Gina, bo on daje farta.
To jest jego trap? To jest jego trap!
W ogóle ja będę robił zaraz w lampiona tuturu tutu.
1 HP.
Wyłączyłem. Robię zaraz, jak wygramy tą jedną rundę, to powinno mi dać troszeczkę farta. Dobra, bierzesz to? No, albo nie bierzesz. Leonik. Leonik. Odsuń się. Posuń się. Suń się, suń się, suń się. O, nieważne. Aha, okej, XD. Bo on tu siedzi ten... Nice! Stefan. Stefan. Stefan, Stefan, Stefan. No ale to musimy tą rundę wygrać. No uciekłem. A, zdążyłem. Nie, nie zdążyłem. Nie chcę nawet. Jakim i... Ech. Ech i ech. Jeszcze raz. Musi się mi to udać. A poza tym 20 rangę, więc nie wiem, czemu nim gram. Ale okej, nieważne. Dobra. Da tylko powera, da powera. Cyk. Dobra. No, co jest? No dobra, jest. Co jest? Jest. Cyk! Dobra, jest. Huch. Mamy to. Ojoj. To akurat za dobrze nie wygląda. Chociaż kto wie, może i wygląda. O. No, to było takie mało przydatne, ale przydatne. Też zrobiłem nieprzydatnie, więc <laughs> jesteśmy kwita z tym typem. Dwie nieprzydatne rzeczy. Wii, bum. O, super.
Szybcio raz, szybcio. A dobra, to już wiemy kto kim jest. Ajajaj. Spryciarz. Ja też jestem spryciarzem. Nie, nie podchodź. Nie podchodź. Zużyłem swój gadżet. Kurde. No gin, typie. Dziękuję. Jest winek. 9 plusik. Dobra. Skoro mamy winka, to życzę sobie, abym dropnął Max. Ale życzenia. Bo coś cieszę. Dobra, weźmy teraz kogoś takiego jak Jean i jeszcze jedną rundę. I po tej rundzie, jeśli nic nie dropnę, no to jeszcze dwie rundki i kończę. Będzie mi smutno. Nie to emotka, ale dobra, nieważne. Już długo w sumie dropam postaci. Zawsze to... Nie gadaj, że zużyłem... Ja nie mogę. Zużyłem przypadkowo swojego gadżeta. Nie, bo spamiłem i palec mi się pewnie wsknął. O nie, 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 nie podchodźcie. To niemiłe. Bardzo niemiłe. Dziękujemy. Darmowy dedzik. O Jezus. O nie, o nie, o nie. O nie, może ucieknę? O nie, o nie, o nie, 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 o nie, o nie. Idziemy to tutaj. Ja, że to nie jest mądre, ale próbuję. O nie, o nie, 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 nie. Zostaw mnie, nie. Nie, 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 nie. O nie, o nie. Są nawalone. Kurde. Aaa! No nie daj się, no. Dobra, no <laughs> życzę sobie dostać podskocz trzy razy. Klik. Jo! Nie! Gadżet! To będzie gadżet. Punkty mocy do Poco. Punkty mocy do Mortisa. Punkty mocy do Barleya. Punkty mocy do Rosy. Punkty mocy do Tika. I uwaga, uwaga, gadżet. Wiedziałem!
Wiedziałem, że będzie gadżet. Ja to czułem, ja to czułem. Tego nie mogę aktywować, tylko tego. Smutek. Chociaż... A co gdybym sobie kupił karnet? Nie wiem. Piszcie w komentarzach, czy warto kupować karnet. Czy lepiej sobie kupić do Fortnite'a 1000 fałdolcy? Czy kupić sobie tutaj to ten. Jezus, jest gadżet, super. Czy kupić sobie... Ojej, jest złota postać. Lol. Specjalny model zadymiarza, specjalną teksturę. Nie ma nic więcej. Jest ta Pam plażowa. O, za 6 dni będzie ten królowy gościuszek. Ale jest na Shelly, to się cieszę, bo ale nie mam klejnotów 10 tysięcy. To piszcie w komentarzach, czy kupić to popularne za 48 zł, coś 180 gemów, czy kupić sobie lepiej w Fortnite. Piszcie w komentarzach. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i gramy sobie dalej. No. W sumie, szczerze mówiąc, wolałbym sobie jednak, jakby to powiedzieć, no kupić ten, kupić sobie karnet tutaj, ale nie wiem. No mówię, że sobie mogę coś wykupić. Dobra, huch. Właśnie nie wiem, czy do Fortnite'a teraz, czy ten. Nie mogę się zdecydować jakby. Trudna decyzja. Bo jak kupię tutaj, dostanę karnet, to mam gwarantowanego Surge'a. Będzie gitaśnie. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, piszcie w komentarzach. Uciekł. Oh my god. No idź się poświęć, typie, a nie tylko ja. Jaki typek bambiczki? Bambiczk, bambiczk. O, darmowe parkuby. Cieszy mnie to. A, typek sobie tam siedzi. Świtaśnie. W ogóle gadżetu nie użyłem. Nie wiem, a mogłem sobie się tepnąć. I ja już wiem, jak ten gadżet ma działać. Na czym? Dobra, już czaję.
<coughs> Jeszcze jedna ta runda i kończę, ale w sumie fajnie, że dropią chociaż gadżet, to zawsze coś. Nie narzekajmy. Lepsze to niż nic. Co jest? Lagi. Ostatnio w domu mam lagi. Spore. Czyli można powiedzieć, że obrażenia... Nie! Nie! <laughs> Jeszcze jedna runda. Bo chcę się zemścić. Ale nie. Dobra, piszcie w komentarzach, czy 1000 fałdolcy do Fortnite'a, czy kupić do Brawl Starsa. Mi się wydaje, że bardziej do Brawl Starsa, bo jakby to powiedzieć, no tak zaangażowałem się w tą grę. Ja rozumiem, ta gra jest dla dzieci. Jak to mówią. No ale no, mam 10 lat, no hello. No. A mój kolega ma poza tym 18. Nie, nie kolega. Mój kuzyn on ma 18 lat, nie? No. No i on, kurde, ma ten, tego. No właśnie. Brawl Starsa i gra w niego i wydał. I kupił sobie karnet w tamtym sezonie i w tym sezonie, szczerze mówiąc. Tylko nie wiem, czy lepszy nie jest ten, bo jest ten Surge, ale chociaż Gale był lepszy cheat. Nie powiecie. O ja! No tutaj to pocisnął. Chwila, co jest? Dlaczego one tak śmiesznie się odbulcowywują? Patrzcie, strzelę i jeszcze się tak śmiesznie odbijają. XD. Dobra, dziękuję. Aha, bo mi już wybuchł. Nieważne. No co tam, panie od serwisów? Panie od serwisów! Mocni są. Jest. Ding, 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 brzy, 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 brzy. Bang, bang. Wow! Już wiem, jak się go używa, trzeba wcześniej. Co ty tam porabiasz? Phineas i Ferb? Panie Fineaszowski Ferbie. O nie! Nie! Tak! Było blisko. Użyłem w końcu gadżeta. <laughs> O Jezus XD. Ale gadżet jest całkiem dobry, nie powiem. Dobra, ostatnia runda, bo chcę jeszcze raz wypróbować ten gadżet, bo jest kozacki. Lecisz, lecisz, lecisz i myślałam, że jeszcze wybucha tam ten, ale nie, on ci znika ten dronik. Mi się wydaje, że to po prostu byłoby lepsze, gdyby się aktywowało i gdyby wybuchał, to by akurat się to respiło. No to tak nie działa, lepsze są same wybuchy, mi się wydaje. Ale nie wiem, nie znam się. Znam się tylko tak średnio. I brzdęk, i brzdęk, i mam trzy już te. Patrzcie, polecą. Jak tu przylecą, to umrą.
Czekaj. Pójdę po nich, pójdę po nich. Pójdę po ktośów. Ojej, tam ktoś był. Pusto, dziwne. Myślałem, że właśnie tam są. No nie moja wina, myślałem, że tam ktoś jest. Typie, myślisz, że co ja przewiduję? I widzę? Jak przez te swoje krzakory przelatuję? No tak się składa, że nie widzę. Auć. Dla nich. I z kim ty zadzierasz? Nie podchodź. Najgorzej. Ja rozumiem, no ale on tak musi się tak naładować, zrobić. A tam poza tym jeszcze zablokowali mnie. No to jak miałem, kurde, uciec? Co, miałem, kurde, się tepnąć? Jakbym miał, kurde, drona, to bym tak zrobił. Cyk, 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 szybka ucieczka. No i by było. No ale szybciej ucieczki nie miałem. Sio mi stąd! Sio ból! No sio, niegrzeczny ból! No sio! No sio, sio! Psik! Psik! I tu jeszcze pewnie ktoś siedzi. A, jednak pusto. Psik! No psikaj! Psik! Psik! No co? Myślałem, że za ścianę, znaczy w sensie, że nie, że za ścianę poleci, tylko że ten jak wybuchnie, to dostanie, bo za ścianę to nieważne. No dobra, tak jakoś to dzieło. Dzięki, przynajmniej tam nie odrodził. O, tam na górze coś jest. Cyk. Ha, dostał.
Cyk. Ha, dostał. Nie, nie dostał. Ha, cyk, ha, cyk, ha, cyk, ha, cyk, ha, cyk. Ha, cyk. No! Kurde, plecy. Gorzej. Ja już kończę. Piszcie w komentarzach, czy mam kupić te oto 170 gemów, czy mam kupić sobie do Fortnite'a 1000 V-dolcy. Piszcie w komentarzach. Bang, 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 bang. Dobra, ja już kończę. Piszcie w komentarzach. No, pa, bang, bang, bang.